Szanowni Państwo, spotykamy się na Myślenickim Rynku na konferencji zwołanej w związku z inauguracją oficjalną i rozpoczęciem akcji zbierania podpisów pod kandydaturą pana doktora Karola Nawrockiego, kandydata na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Co prawda te podpisy już są też zbierane, ale dzisiaj chcemy oficjalnie wzmocnić ten przekaz do państwa, do mieszkańców. Przede wszystkim mieszkańców naszego okręgu, to jest mieszkańców powiatu myślenickiego, suskiego, wadowickiego, oświęcimskiego i chrzanowskiego. Drugim przekazem dzisiejszej konferencji jest to, że został zarejestrowany komitet i również jest utworzone konto wsparcia dla kandydata, którego Prawo i Sprawiedliwość popiera. To jest kandydata Karola Nawrockiego. To konto zostanie niebawem udostępnione dla Państwa wiedzy. Zachęcamy bardzo do współfinansowania kampanii wyborczej. Wszyscy Państwo wiecie, zdajecie sobie sprawę, jak trudne chwile w tej chwili przechodzi Prawo i Sprawiedliwość w związku z decyzjami tego rządu 13 grudnia, mianowicie tej, że została odebrana dotacja na finansowanie partii. W związku z tym mamy trudności tak samo z przekazaniem środków na finansowanie kampanii wyborczej. Ta kampania wyborcza musi być finansowana ze środków publicznych, dlatego też zachęcamy każdą jedną osobę z naszego regionu, w ogóle wszystkich mieszkańców Polski do współfinansowania, bo przecież koszty są ogromne, związane i z transportem, i z materiałami wyborczymi, tak samo z różnymi innymi sprawami, takimi jak przekaz telewizyjny, czy też w ogóle cała sfera związana z promocją naszego kandydata. Dlatego też każda jedna złotówka, która zostanie wpłacona na konto, będzie na pewno przyczyniała się do tego, że równość w tej kampanii i w ten sposób demokratyczne wybory mogą się odbywać. A dzisiaj mamy to bardzo utrudnione. Utrudnione przede wszystkim przez to, że przecież przedstawiciel rządu, wiceprzewodniczący Platformy Obywatelskiej, pan Rafał Trzaskowski, no, jest tym kandydatem, którego rząd promuje. W związku z tym blokuje nam środki związane z Prawem i Sprawiedliwością. A przecież jest decyzja i Państwowej Komisji Wyborczej, i orzeczenie Sądu Najwyższego. Niemniej jednak to nie wystarcza zarówno panu premierowi Donaldowi Tuskowi, jak i panu ministrowi finansów, panu Domańskiemu. Dlatego też ten apel nasz tutaj zebranych na Myślenickim Rynku o to, aby to wsparcie mogło być możliwe.
My konto naszego kandydata, tego kandydata, którego wspiera Prawo i Sprawiedliwość, czyli doktora Karola Nawrockiego, udostępnimy na swoich oficjalnych mediach społecznościowych. To jest ja oczywiście na swoich mediach posła ziemi myślenickiej. Myślę, że tutaj pan poseł Filip Kaczyński również obecny razem z nami na swoich mediach społecznościowych, ale tak samo będzie to udostępnione lada chwila na oficjalnych stronach naszego kandydata. Dlatego będzie to dosyć prosta sytuacja, każdy może wpłacić tyle, ile będzie uważał. A to, że warto wpłacać na naszego kandydata, myślę tak, że dzisiaj już mamy ku temu powody do pewnego optymizmu, do pewnej radości. Pierwszy sondaż w zasadzie od wielu, wielu tygodni pokazał, że jest szansa wygrać z kandydatem rządowym, kandydatem Rafałem Trzaskowskim w drugiej turze wyborów. Do tego jest potrzebna wielka mobilizacja, zarówno ta finansowa, o której wspomniałem wcześniej, ale tak samo mobilizacja nas wszystkich. W pierwszym rzędzie teraz przy zbieraniu podpisów pod kandydatem naszym Karolem Nawrockim, a w drugim rzędzie również później przy samej kampanii już głosowania, czyli 18 maja głosujemy na Karola Nawrockiego. To pewność tego, że nasz kandydat zadba o Polskę, zadba o jej rozwój, zadba o Polskę dnia dzisiejszego, jak i Polskę przyszłości. To kandydat, jedyny kandydat obywatelski, kandydat na dzisiaj już można powiedzieć sprawdzony i jak jest witany przez wielu Polaków, sami byliśmy tego świadkami, kiedy prawie tydzień temu gościł u nas w Myślenicach, sala Myślenickiego Ośrodka Kultury pękała w szwach. Widzieliśmy wielki optymizm, wielkie nadzieje związane właśnie z tym kandydatem. Dlatego trzeba mu pomóc, trzeba pomóc sobie, trzeba pomóc Polsce. Teraz zapraszam pana posła Filipa Kaczyńskiego.
Szanowni Państwo, oczywiście tak jak powiedział mój przedmówca, pan poseł Kurowski, przede wszystkim zachęcamy Państwa do składania podpisów poparcia obywatelskiego kandydata na prezydenta doktora Karola Nawrockiego o wpłaty, bo oczywiście kampania wyborcza pozbawiona w sposób kompletnie bezprawny przez koalicję 13 grudnia no, nie jest łatwa do przeprowadzenia właśnie bez środków finansowych, dlatego bardzo serdecznie prosimy o to wsparcie. Ale szanowni Państwo, o czym są te wybory? Te wybory są przede wszystkim o tym, aby Donald Tusk, szef koalicji 13 Grudnia nie posadził na najważniejszym stanowisku w Polsce swojego zastępcy, wiceprzewodniczącego Platformy Obywatelskiej. Platforma Obywatelska Koalicja 13 grudnia dzisiaj kojarzy się Polakom przede wszystkim z drożyzną, ale tu kojarzy się również z tak skandalicznymi wypowiedziami, jak choćby te sprzed dosłownie kilku dni pani minister Nowackiej, która, szanowni państwo, była uprzejma powiedzieć o polskich nazistach. O polskich nazistach w kontekście 80. rocznicy wyzwolenia niemieckiego obozu Auschwitz-Birkenau, nazywając jeszcze, szanowni państwo, tą jakże skandaliczną wypowiedź przejęzyczeniem. To są standardy, na które nie możemy dopuszczać. Pamięć historyczna, za którą również właśnie odpowiada <clears throat> Karol Nawrocki, który, jak wiemy, pełni funkcję prezesa Instytutu Pamięci Narodowej, jest bardzo ważna i nie możemy absolutnie dopuszczać do tego, aby tak skandaliczne wypowiedzi padały z ust tak wysokich urzędników, jak właśnie choćby ministra Edukacji Narodowej. Szanowni Państwo, bardzo serdecznie prosimy o wsparcie teraz. No i oczywiście najważniejsze, bądźmy razem 18 maja, aby poprzeć Karola Nawrockiego, kandydata silnego, kandydata energicznego, kandydata nowoczesnego, ale również kandydata, który pamięta o naszej historii.
Zapraszam teraz do mikrofonu pana Jarosława Szlachetkę, szefa struktur Prawa i Sprawiedliwości w powiecie myślenickim.
Szanowni Państwo, Karol Nawrocki to kandydat, który ma jasno sprecyzowany program wyborczy i wizję swojej prezydentury. Prezydentury, która ma opierać się przede wszystkim na zrównoważonym rozwoju całej Polski, na eliminacji różnych podziałów społecznych oraz na wsparciu dla lokalnych społeczności. To, co dla mnie ważne jako samorządowca, ale przede wszystkim obywatela, to zapowiedź Karola Nawrockiego o walce z podziałem kraju na Polskę A i Polskę B. To, co zauważamy już od kilkunastu miesięcy, to, co dzieje się wokół nas, w naszych lokalnych społecznościach i w naszej ojczyźnie. To wsparcie dla lokalnych społeczności ma być ukierunkowane przede wszystkim na rozwój i inwestycje w infrastrukturę komunikacyjną, które mają być kierowane do mniejszych ośrodków, do miast i powiatów, takich jak chociażby powiat myślenicki, wadowicki, suski, oświęcimski czy chrzanowski. To wsparcie I inwestycje lokalne mają być z kolei wsparciem dla lokalnych gospodarek, w takich miastach jak chociażby nasze Myślenice. O budowie i wsparciu połączenia kolejowego Kraków-Myślenice mówił przed kilkunastoma dniami tu w Myślenicach, w naszym Domu Kultury pan Karol Nawrocki. Złożenie podpisu pod kandydaturą doktora Karola Nawrockiego będzie wyrazem wsparcia kandydata, który łączy swoje doświadczenie historyczne z wizją modernizacji Polski. To także, szanowni państwo, kandydat, który jest zdolny do zakończenia wojny polsko-polskiej oraz odbudowy narodowej wspólnoty wokół fundamentalnych wartości opartych na rodzinie, Bogu i patriotyzmie. Dla mnie Karol Nawrocki jest również przede wszystkim odpowiedzią na wyzwania, przed którymi stoi dzisiaj Polska i Europa. Dlatego wspieram Karola Nawrockiego i proszę o jego poparcie.
Szanowni Państwo, widzimy entuzjazm w Polakach w stosunku do kandydatury doktora Karola Nawrockiego. Niemniej jednak zdajemy sobie sprawę, że to dopiero początek tej trudnej drogi do zwycięstwa. Jestem przekonany, że jeżeli będziemy mieć cały czas na względzie to, że przede wszystkim praca, pokora, pokora i praca, dojdziemy wspólnie, jak tu jesteśmy i wszyscy Polacy, do sukcesu, do zwycięstwa, ku lepszej Polsce, ku Polsce sprawiedliwej, solidarnej, w takiej, w której każdy Polak będzie miał swoje miejsce do pracy i do swojego życia. Tym samym chciałbym też zachęcić do tego, że jeżeli ktoś jeszcze nie złożył podpisu pod kandydaturą Karola Nawrockiego, pana doktora Karola Nawrockiego, można to teraz uczynić i co niniejszym ja też teraz podpiszę tak samo listę i zachęcam swoich kolegów, ewentualnie państwa, którzy tu już są też na rynku, do składania podpisów. Jeżeli tego nie zrobicie dzisiaj państwo, to można zrobić to w każdym momencie w biurze poselskim u mnie tutaj w rynku, tak samo w biurze poselskim pana posła Filipa Kaczyńskiego, ale myślę, że tak samo w każdym jednym biurze poselskim posłów Prawa i Sprawiedliwości, gdziekolwiek państwo będziecie, w którymkolwiek powiecie państwo na dzisiaj przebywacie, żyjecie. Zachęcam do podpisów.
Otwieram taką datę? 39.